Co robimy? Skąd mam wiedzieć? No co, kurde. To może zaprosimy kogoś na piżama party. Ja zapraszam Yuki. Ja zapraszam kogoś tajemniczego. Okej, to bierzemy telefony i dzwonimy raczej. O, tak. Mój dzwonek. Elo. Elo, kochana, chciałam cię tu do mnie zaprosić na nocowanie, jak ci pozwolą, nie wiem, będzie jakaś fajna bitwa na poduchy, będziemy robić pranki, jakbyś chciała. Bajo, widzimy się o 18:32, jak możesz, to odpisz. Już, czekamy na odpowiedź. A w tym czasie napiszę sobie kolejną stronę mojego pamiętnika. Mogę pożyczyć twój ołówek z żabą, która jest też rysikiem do telefonu, ale nie wiem jak. No okej, skoro musisz. Dobra. Wkład się skończył. Jak to do cholery wkład się skończył, a tak w ogóle to... Dobra. Dobra. Nie. Napiszę do niej na TikToku. Siemanko, bestie. Chciałabyś może do mnie przyjść na nockę o 19:50. Będzie bitwa na poduchy i jedzenie słodyczy. Jak chcesz, to odpisz. Bajka. Bajka, fajka. Dobra, to czekamy na odpowiedź. A w tym czasie może sobie pogram w tutaj Movie Star Planet 1. Nie no, jakaś Jedi Pimi weszła do domku. No dobrze. No ja pójdę do nich. Co tu się dzieje? No, a to w ogóle to wy mieliście karę na te wszystkie tablety wasze. No. Tobie też zaraz zabiorę. Hehehe, wypadłaś za balkon. Ha, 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 bardzo śmieszne. No, pady są odłożone. Tak, tak. I połóżcie mi ten ogrzewacz. Matko. Chodź. Gdzie on? Kurna. Nie mogę zleść.
Kurde. Dobra, to w sumie też może sobie coś pogram. Biorę komputer i sobie pogram. Dobra. Tu nie może. Jak w ogóle można? A co ty tu robisz? Z kim ty piszesz? Proszę bardzo. Kara na komputer. Komputer wlatuje do torby. No. Jeszcze wezmę wszystkie pady. I wyłączę tą grę głupią. No w co oni grają? Jeszcze schowam tą grę. Przypadkiem jej nie znaleźli. Taki... Dobra. Gra schowana. Jeszcze i może skonfisk. Była tutaj jeszcze tylko jedna. Nie, tej gry nigdy nie znajdą. Ona jeszcze pada tu trzyma. O, tak, moje okulary mi spadły. No. Sprawdzę, czy czegoś nie ukrywa, bo ona tu jest sprytna. No. Nie no, zawiodłaś mnie, wiesz? Skąd ty w ogóle masz te tablety? Uff, dowiedziałaby się, że kradnę tablety. I ten hologram w ogóle. I w ogóle to... Skąd ty to w ogóle masz? Dobra. Wsadzam to do mojej tajnej skrytki. I w ogóle to nie będę może w koszu na pranie, w mojej tajnej skrytce. Tam, gdzie miałam trzymać kryształ. No. Chowamy pady. Dobra, a to możemy tam dać. Zaraz, a sprawdzę, jaki ma ten komputer. A, komputera nie widać. No, masz zakaz! No, jeszcze to. A ty mógłbyś się nauczyć żyć bez telefonu. No zobacz, masz tutaj takie coś. No dobra, mogę to spinać w sumie. Ech, tak, jasne. Nie, to był własny prank.
I będzie miała swoje. Mogę odpalić tą czachę. No co? Teraz odpalam czachę. Mamo! Co się dzieje? Co to za zielony dym? <laughs> No wiesz co? XD to nawet jest u nas. Albo to nie mama. To wiem, co to jest. Mamo, przesuniesz się? Wiedziałam. Wiesz co? Trzymaj to. To też konfiskuję. Nie no. Skonfiskujesz wszystko. Mama, no ja już oddaję laptopa. Nie, wy nie. Tylko oni. Okej. No co zrobimy? Czekamy na odpowiedź. O, mam odpowiedź. Pewka, że przyjdę. To widzimy się o 18. No to pa. Nie no, ona mnie nie odbiera. Odpisała. Pewka, że tak jesteśmy bestii. Okej, no to szykujmy się. O 16. Dong, ding dong. To pewno one. Chodź. Chodź, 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 chodź. Siem. Ja otwieram. Siema. No. Yuki, czy ty zaprosiłaś Zerę? No tak, Yuki. Jakby to one dwie mają na imię Yuki. Chodź. Rozgośćcie się. Będziemy spały w jednym łóżku, więc... Macie rzeczy na pranki? No pewka. Mamy. A skąd masz torbę do school? Nieważne. Nieważne, skąd ją mam. Dobra, to jest moja piżamka. Dobra, przymierzcie sobie te piżamy. A wy nie macie swoich? No, zaraz powinny przylecieć.
No to... Dobra, no to wybiorę dla tych dziewczynek na nocowanie jakieś stroje piżamowe mniejsze. Kto z was chce taką piżamę? Nie, dzięki. Nasze zaraz powinny przyjść. A może jakiś zamówię kurierem? No wiem, zamówię im jakieś ciuchy kurierem. Tak, dostawa 15 minut. Aha, tak, dobrze mnie pan rozumie. Dostawa będzie za chwilę. My już weźmy. To nie mama zamówiła jeszcze dla nas piżamki. I ciebie nie musiała. Idę. A! Przepraszam was bardzo za to łączenie dodatków. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie i polajkujecie filmik. Dobra, no to chodź. Gramy sobie Movie Surprise, ok? No, a co to jest? Kurwa. Dobry. Ding dong, ding dong. A! Kurier! Dzień dobry, już panu otwieram. O, tu są te rzeczy, plus kapturek weź. Dziękujemy, do widzenia. Dziwny kurier. Dobra. Macie piżamy. O, mój wężyk. Ale ty śpisz w takim czymś? Tak. Ej, może zagrać na harmonijce? Matko, co ty przyniosłaś? Najważniejsze rzeczy. Dobra, ale... Yuki, podoba ci się? Yuki, to może ta. Moja. Yuki. Dobrze, to może... To już pomóżmy. Yuki, będziesz na tom, okej? To? Ej, a daj przymierzyć tą piżamę. No fajna, ale i tak jest twoja.
A, to się właśnie odwaliło. Więc chodźcie na jakąś kolację i przestańcie trzymać te walizki. Może jakieś słodka owocowa. Słodycze. Jezu, dziewczyno, ogarnij się, ogar. No założyłam ten kanał na YouTubie. No i wiecie, że mam nawet fanki. Na serio? Nie gadaj. Ja mówię prawdę. Serio, takie fanki. No i ona do mnie dzwoniła i że hej, kiedy się spotkamy na żywo? Bez jaj. No tak było. Jestem głodna. Wiem konia nawet. Ej, moja. A, tak. Ona weźmie skórę. Siostra, no. Tu, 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 tu. To moje, a ty weź sobie to. No dawaj! Ty mały kidzie zasrany. Jak ty nazywałaś moją siostrę? Owak, nieważne. W ogóle to ja idę spać. Ty tylko śpisz. No może być tak chamska. Ty mi tą środkowatą świnkę. Dobra, to jest też I zobaczę, gdzie mama chowa komputery. No dobrze. Uf, mogę otworzyć przy tobie tą szafkę, gdzie chowam im komputery i tak dalej. Ty! Widziałeś coś? Nie, ja chciałem cię poprosić o picie. Okej, okej. Nie mów swojej siostrze, ale ja nie trzymam. Znaczy, nie, nic tu nie trzymam. To są takie moje życzenie i wasze. Bo kupuję sobie taką samą elektronikę, bo ona jest fajna nawet. No. No. Zarąbista. No i właśnie ja ją poprosiłem. A, tak, okej. Niech się źle udawa. Tutaj jest. No, okej, idę spać. <laughs> Podłożę im coś. No co, kara mu minęła. Więc mu mogę podłożyć prezencik. Wsadzę ci w łeb pod kołdrę. A tobie to ma gówniaro nic nie wsadzę. No, to ja idę zrobić kolację. A co wy chcecie? Sałatkę owocową. Słodycze. No weź, nie bądź taka. Jestem koło Yuki. Mojej Yuki, spadaj. Nie mów tak do mnie. Mały kaszojadzie.
Tak w ogół. Tak na ogół to... Nie wiem. Nie wiem, co się podoba, nie musimy jeść. Tu, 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 tu. I zaspać. Robi się zapnął, że ja mu się udaje. Dobra, to my już chodźmy spać. A granie o trzeciej w nocy, a jedzenie słodyczy, to co w tym będzie? Nieważne. Gówno w tym będzie. Co taka jesteś? Ja idę do domu, biorę walizkę i do widzenia. A jakie kozackie rzeczy? Nie dla ciebie. No na pranki może to robimy. Hi, hi, hi. Opryskamy mamę wodą. A! Nie, nie, nie chciałam. Nie. Pomyśleć to brat. Hi, hi. O, to sobie, co to za popięte ubrania? Właśnie nie wiem. A! O. Patek miał, patek miał, patek miał. Zeszyt jakiś, to za gówno. Nieważne, miałyśmy grać, to wzięłam pady. O ja, jakie ładne zdjęcia. No. Ale ja nie mogę z tobą spać, no bo wiesz. Tak wiem, przyniosę ci materac. Przyniosłam ci. W twoim łóżku spać? Nie ma mowy. Moje łóżko, ja na nim śpię. Dobra, to w ogóle to tutaj położymy czapkę. A, tak, tu jest szafa Yuki. Jak już przebieramy się w jej ciuchy. Nie. Czemu mama się wkurzyła? Mała pewnie już śpią. To teraz może na pranki. No, to chodź, idziemy robić pranki. Ale przyniosłyście coś na te pranki? Yuki? <laughs> Yuki! No Yuki, pokazuj, pokazuj. Karty. Żebyśmy mogły sobie pograć. Creepy miśka, żeby kogoś przestraszyć. A, no i sobie takiego samego misia. Nie, ona ma innego, ona ma horror up, a ja mam takiego creepy bear. Dawca security. Czy coś takiego. A, FNAF, to może...
Ej, no słuchajcie, dziewczyny, kurna. To jest dopiero... Jaka jest? 16:28. Dziewczyny, jest 16:28! Co? Tak wcześnie? Przebieraj się, jest 16:28. A ja myślałam, że jest trzecia w nocy. Co ze mnie debil. Ech. Przebieraj się szybko w coś i idziemy na FNAFa. Co to jest ten FNAF? FNAF 5 koszmarnych nocy, no serio, nie wiem, co to jest. Ekstra bajka. Bierzemy same creepy rzeczy i budzimy rodziców. Ja po prostu powiem rodzicom, mamo, jest 16:26. No i co? Jestem zmęczona. A mogę pójść z dziewczynami do kina? Na FNAF The Secure. Na FNAF 5 koszmarnych nocnych. Okej. Poczekajcie. Wezmę mój plecak. Tutaj moją torbę. Tutaj kapturek, gdyby któryś z nich było zimno. Tablet na nudy. Ty jesteś zawsze przygotowana? Hologram, telefon mojej siostry. I tutaj jeszcze co mam jej wziąć? Aparat, żebyśmy sobie cykały focie. Gitarę elektryczną, gdyby chciała, żebym pograła. Tutaj jeszcze wezmę jeszcze tak, mój pamiętnik. I to tyle, chodźmy. Tylko błagam, nie mówcie nic za to, że ja nie umiałam tego przedstawić, okej? Błagam. Dobrze. I będziemy razem tworzyć w ogóle te postacie z FNAFa.